I Kazik, i Mietek dobrze wie, że Delta od zawsze najlepsza jest. W Delcie najlepsi piłkarze są, dryblerzy, sprinterzy nigdy nie przegrywają. Nasz trener najlepszy na świecie jest. Delta najlepszych kibiców ma. Oni nigdy nie zawiodą nas. Delta czterdzieści trzy lata ma i nigdy jeszcze nie przegrała. Nasza Delta kibiców ma i dużo goli zdobywa. Nasz prezes wymyśla przezwiska, nawet najmłodszym je da. Delta trzy sekcje ma, kawiarnię, tenisa i nogę od któregoś dnia. I Kazik, i Mietek dobrze wie, że Delta od zawsze najlepsza jest. W Delcie najlepsi piłkarze są, dryblerzy, sprinterzy nigdy nie przegrywają. Nasz trener najlepszy na świecie jest. Delta najlepszych kibiców ma. Oni nigdy nie zawiodą nas. Delta czterdzieści trzy lata ma i nigdy jeszcze nie przegrała. Gdy na obozie czas wolny mamy, wszyscy chętnie w pingla gramy. I Kazik, i Mietek dobrze wie, że Delta od zawsze najlepsza jest. W Delcie najlepsi piłkarze są, dryblerzy, sprinterzy nigdy nie przegrywają. Nasz trener najlepszy na świecie jest. Delta najlepszych kibiców ma. Oni nigdy nie zawiodą nas. Delta czterdzieści trzy lata ma i nigdy jeszcze nie przegrała. Delta często wygrywa turnieje, sparingi i mecze ligowe. I Kazik, i Mietek dobrze wie, że Delta od zawsze najlepsza jest. W Delcie najlepsi piłkarze są, dryblerzy, sprinterzy nigdy nie przegrywają. Nasz trener najlepszy na świecie jest. Delta najlepszych kibiców ma. Oni nigdy nie zawiodą nas. Delta czterdzieści trzy lata ma i nigdy jeszcze nie przegrała.